Cześć, z tej strony Kacper. Zapraszam Was na recenzję robota odkurzającego Xiaomi Viomi S E. W zestawie oprócz viomi S E otrzymujemy instrukcję obsługi, jest też nakładka do mopowania ze ściereczką, poza tym mamy drugą ściereczkę do mniej mokrego mopowania, bo w tym przypadku mamy taki wszyty, delikatny pasek z tworzywa sztucznego. Poza tym jest przewód ładujący oraz sama stacja dokująca, no i najważniejsza rzecz, czyli sam robot sprzątający. Pod nim jeszcze znajdziemy dwie szczotki boczne, z czego jedną od razu montujemy w robocie, a druga zostaje na zapas. Sam robot ma dość klasyczną konstrukcję. Od spodu mamy zamontowane dwa koła napędowe z ruchomymi amortyzatorami, które pozwalają na poruszanie się do przodu i do tyłu, a także na przejeżdżanie przez progi czy dywany o wysokości do dwóch centymetrów. Na przedzie z kolei mamy jeszcze jedno kółko, które ułatwia skręcanie. Obok tego mniejszego kółka umieszczono miejsce na szczotkę boczną, a bliżej środka jest wyjmowany wałek zapewniający dokładniejsze czyszczenie. Jest on wykonany standardowo z naprzemiennie ułożonego włosia oraz gumowych elementów i przede wszystkim sprawdza się do wyczesywania dywanów, a także do bardziej dokładniejszego odkurzania podłóg. Od spodu mamy jeszcze miejsce do zaczepienia podstawki mopującej. Oprócz tego mamy jeszcze kilka czujników, które zapobiegają, żeby robot po prostu nie spadł ze schodów. I faktycznie działa to dobrze, więc nie musimy się obawiać, gdy odkurzacz będzie sprzątał przy schodach. Kilka czujników mamy jeszcze w zderzaku, który pozwala na delikatne dojeżdżanie do mebli. Robot nie obija się o przeszkody, więc nic nie powinno zostać uszkodzone. Pod tym względem jest naprawdę bardzo delikatny. Od drugiej strony robota względem zderzaka znajdziemy dwa piny do ładowania, ponieważ proces uzupełniania energii odbywa się za pomocą dołączonej do zestawu stacji ładującej. Oczywiście robot za każdym razem po zakończonym sprzątaniu lub na przykład gdy bateria się rozładuje, wraca do tej stacji. W tym drugim przypadku, czyli wcześniejszego rozładowania się baterii, po naładowaniu z powrotem wróci w te miejsca, których jeszcze nie odkurzył. Od góry w viomi S E znajdziemy dwa główne elementy, czyli dwufunkcyjny klawisz, który zawiera w sobie od dołu włącznik, a od góry jest klawisz do wywoływania powrotu do stacji ładującej. Poza tym bliżej drugiego brzegu znajdziemy jeszcze odstający element, w nim jest wbudowany skaner laserowy. Oczywiście możemy także otworzyć górną pokrywę i w taki sposób dostaniemy się do miejsca na pojemnik. Jest tu także sprytnie schowany przyrząd do czyszczenia złożony z dwóch elementów, czyli nożyka do rozcinania włosów oraz miotełki do usuwania wszelkich pyłków. Sam pojemnik jest złożony z dwóch elementów. Ta dolna część jest główna, ponieważ w niej znajdują się wszystkie nieczystości i ma ona pojemność trzysta mililitrów.
Drugi element jest od góry i jest dedykowany do wlewania wody podczas mokrego mopowania i tu z kolei mamy do dyspozycji dwieście mililitrów. Szkoda, że w zestawie otrzymujemy tylko ten jeden pojemnik dwa w jednym, chociażby w przypadku Xiaomi Mi Robot Vacuum Mop Pro otrzymywaliśmy dwa pojemniki, czyli właśnie taki dwa w jednym oraz drugi typowo do odkurzania. Skoro mówimy o odkurzaczu inteligentnym, to oczywiście musi być obsługa aplikacji. W tym przypadku korzystamy z programu Xiaomi Home, dzięki czemu wszystkie urządzenia tej samej firmy jesteśmy w stanie zebrać właśnie w jednym miejscu. Po zalogowaniu się lub założeniu nowego konta przechodzimy do dodania nowego urządzenia. W tym celu trzeba najpierw wprowadzić robota w tryb parowania i wykonujemy to poprzez trzysekundowe przytrzymanie obu klawiszy na obudowie. Następnie możemy przejść od razu do sekcji szybkiego dodawania sprzętu. Robot powinien pojawić się tam automatycznie, jeśli tak jednak nie jest, możemy jeszcze przejść ręcznie do zakładki ze wszystkimi odkurzaczami i tam wybrać viomi S E. Po wybraniu sprzętu musimy podać hasło do naszego routera i warto dodać, że obsługiwane są tylko te, które mają częstotliwość dwa i cztery dziesiąte gigaherca. Ważną informacją jest również to, że odkurzacz cały czas musi być podłączony do tej samej sieci, żeby było możliwe korzystanie z tych wszystkich funkcji. Smartfon z kolei może być już połączony całkowicie z inną siecią, może być to także transmisja danych. Czasami podczas konfiguracji może pojawić się prośba o przełączenie się w ustawieniach na sieć wygenerowaną przez robota, żeby łatwiej można było przesłać hasło do naszego routera. Wystarczy jedynie połączyć się z siecią zaczynającą się od viomi i wtedy wszelkie dane zostaną automatycznie przerzucone. Sam proces konfiguracji jest naprawdę bardzo prosty i trwa dosłownie kilka chwil i po tym czasie możemy skorzystać z aplikacji. A jakie funkcje są w ogóle w niej dostępne? Przede wszystkim po włączeniu jej widzimy mapkę, która została wygenerowana przez ten czujnik laserowy. Ważną informacją jest to, że te mapki się zapisują w pamięci robota i jednocześnie może być zapisanych do pięciu mapek i możemy przełączać się między nimi w ustawieniach. Niestety bowiem robot nie rozpoznaje aż tak dobrze odkurzanych powierzchni i nie przełączy mapki podczas odkurzania. Z kolei jeśli przestawimy robota w inne miejsce na tej samej mapce, na której powinien być, to zaraz po kilku obrotach robota on także w aplikacji pojawi się dokładnie w tym miejscu, w którym faktycznie jest. Dzięki tej mapce możemy nie tylko zobaczyć, gdzie robot odkurzył, ale także możemy na przykład wybrać obszary, w których robot właśnie nie będzie odkurzał. Można także stworzyć tak zwane strefy czyszczenia i to działa w odwrotną stronę niż wszystkie wirtualne ściany, czyli wtedy właśnie tylko w tych miejscach robot będzie odkurzał. Działa to naprawdę bardzo dobrze, faktycznie robot rozpoznaje nasze pomieszczenia genialnie i jedzie dokładnie tam, gdzie mu to zlecimy. Po przesunięciu palcem od dołu do góry znajdziemy trzy podstawowe tryby. Jest to zamiatanie, zamiatanie i przeciąganie oraz pojedyncze przeciąganie. Jest to niestety niepoprawnie przetłumaczone, ponieważ chodzi tutaj przede wszystkim w pierwszej opcji o odkurzanie, a w ostatniej o mopowanie. Opcja pośrodku łączy jednocześnie odkurzanie na sucho i na mokro. W przypadku odkurzania do dyspozycji mamy cztery tryby pracy.
Włączając mopowanie, są dodatkowo jeszcze trzy poziomy intensywności wody. Więcej nieprzetłumaczonych opcji znajdziemy w ustawieniach. Mamy tutaj bowiem chociażby umówić się na czyszczenie, które oznacza po prostu harmonogramy pracy. W przypadku braku takich pojawia nam się informacja o braku rezerwacji. Funkcja jednak oczywiście tutaj działa. Możemy dodać sobie daty i godziny, w których robot będzie sprzątał. Można także wybrać, czy będzie to samo odkurzanie, czy na przykład odkurzanie z mopowaniem. Przy tym odkurzaniu z mopowaniem mamy jeszcze jedną fajną opcję, a mianowicie możliwość wybrania, w jaki sposób robot będzie sprzątał. Viomi S E działa bowiem w dwóch różnych trybach, a mianowicie może odkurzać w kształcie litery S albo wykonywać takie fajne ruchy w kształcie litery Y, czyli jedzie na chwilę do przodu, cofa się i jedzie z powrotem do przodu, tylko delikatnie w drugą stronę. Ma to trochę imitować normalne mycie ręczne, przez co podłogi powinny być lepiej doczyszczone. W ustawieniach mamy możliwość włączenia jeszcze chociażby odkurzania przy samych krawędziach. Jest także historia wszystkich odkurzań, mamy także listę map. Oprócz tego jest możliwość włączenia i wyłączenia głosu. Producent na swojej stronie informuje, że mamy do dyspozycji sporo różnych głosów, w tym także język polski. Niestety próbowałem na różne sposoby w dwóch różnych aplikacjach, na dwóch różnych kontach i ani nie ma języka polskiego, ani żadnej aktualizacji, więc no wszystkie komunikaty będą cały czas w języku angielskim. Niżej mamy jeszcze statystyki materiałów eksploatacyjnych i tutaj jest pokazane, w ilu procentach zużyte są poszczególne komponenty. Ciekawą opcją jest także możliwość sterowania za pomocą pilota. Pojawiają się wtedy cztery strzałki, dzięki którym jesteśmy w stanie precyzyjnie określić, w którym miejscu robot powinien posprzątać. Niestety między dotknięciem strzałki a faktycznym przejechaniem robota mija kilka chwil, przez co komfortowe sterowanie robotem za pomocą pilota nie jest zbytnio możliwe. Oczywiście jak w przypadku innych urządzeń z ekosystemu Xiaomi mamy do dyspozycji sporo opcji automatyzacji, wszystko jednak zależy od tego, jakie inne urządzenia macie podłączone, no bo im będzie ich więcej, tym możliwości także będzie dostępnych więcej. Viomi S E ma moc ssania na poziomie dwa tysiące dwieście paskali. To dość przyzwoita wartość sprawiająca, że odkurzacz faktycznie skutecznie odkurza wszelkie powierzchnie i przy takich codziennych porządkach zawsze mamy sporo nieczystości w pojemniku. Do takiego odświeżenia podłogi robot sprawdza się naprawdę znakomicie. W przypadku mocniejszych zabrudzeń większość robot także wciągnie, jednak tutaj już się pojawiają czasami małe niedociągnięcia i czasami trochę brudów potrafi zostać na podłodze. Szczególnie jeśli mamy jakieś głębsze fugi, średnio to też wygląda w przypadku łączenia wykładziny oraz płaskiej podłogi. Na tym łączeniu może zostać trochę brudu. Tak więc do codziennego sprzątania, do takiego normalnego utrzymania porządku sprawdza to się znakomicie, jednak no od zawsze powtarzam, że do sprzątania generalnego stanowczo lepiej sprawdzi się chociażby odkurzacz ręczny.
Mopowanie także sprawdza się znakomicie do takiego odświeżania. Dodatkowo jeśli dodamy dosłownie kroplę jakiegoś zapachowego olejku, to po prostu także podłogi będą pachniały. Takie połączenie robota dwa w jednym w moim przekonaniu sprawdza się naprawdę bardzo dobrze, ponieważ przejechanie od razu też na mokro zbiera jeszcze dodatkowo trochę kurzu, no a poza tym jakieś delikatnie lepkie elementy czy jakieś przyschnięte zabrudzenia, przynajmniej w jakiejś części powinny zostać usunięte. Viomi S E ma wbudowany akumulator o pojemności trzy tysiące dwieście miliamperogodzin, co według producenta zapewnia do stu pięćdziesięciu minut pracy po jednym ładowaniu. Po moich testach mogę powiedzieć, że ten czas waha się od stu do stu sześćdziesięciu minut w zależności od tego, jaki tryb pracy mamy włączony. Im mocniejsze będzie ssanie, im więcej wody będzie leciało, tym oczywiście ten czas będzie krótszy. Podsumowując, Viomi S E kosztuje aktualnie w okolicy tysiąca dwustu złotych i uważam, że to cena adekwatna do jego możliwości. Jest to robot, który faktycznie w codziennym sprzątaniu sprawdza się bardzo dobrze, większość zabrudzeń potrafi wciągnąć bardzo skutecznie i faktycznie po każdym odkurzaniu pojemnik ma sporo nieczystości zebranych. Bardzo fajnie też sprawdza się to mopowanie, szczególnie że robot nie jedzie w linii prostej wtedy, tylko jedzie do przodu i do tyłu, delikatnie mocniej szorując podłogę. Dodatkowo świetnie wypada też bateria, genialna jest aplikacja, szczególnie jeśli chodzi o mapki. Mamy też sporo zakresów regulacji intensywności pracy i to wszystko sprawia, że faktycznie jest to sprzęt wart naszej uwagi. Niestety nie jest to odkurzacz idealny i w tym przypadku widać braki największe w aplikacji, ponieważ jest ona niedokładnie przetłumaczona. Poza tym wbrew temu, co twierdzi producent, nie ma tu języka polskiego. Oprócz tego nie ma też wsparcia dla Google Home, czyli także dla asystenta Google. Szkoda także, że otrzymujemy tylko jeden pojemnik, ten dwa w jednym. Przydałby się tutaj także nieco większy pojemnik tylko na kurz. Za to na pewno trzeba pochwalić ten pojemnik dwa w jednym za to, że faktycznie bardzo dobrze się sprawdza, jeśli chodzi zarówno o odkurzanie, jak i mopowanie. No i co ważne, woda jest dozowana tutaj elektronicznie, czyli nie ma tutaj mowy o tym, żeby coś nam tutaj przeciekało, gdy na przykład robot będzie stał w stacji ładującej. A co wy myślicie o Xiaomi Viomi S E? Czy wy byście go kupili, czy raczej zdecydowalibyście się na coś innego? Dajcie koniecznie znać w komentarzach. Zachęcam także do zapoznania się z pisemną wersją na o i o t kropka p l, gdzie znajdziecie nie tylko ten test, ale także sporo innych ciekawych informacji na temat internetu rzeczy. Nie zapomnijcie też o subskrypcji oraz łapce w górze, a tymczasem ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!